Siema. Jesteśmy dzisiaj na naszym spocie. Tutaj Michu gapa odśnieża. Tak, odśnieża. My to tak nazywamy. Ma chyba z dwa metry. No to ile? To weź się połóż. <laughs> O kurde.
Jak ty masz metr pięćdziesiąt osiem, to ja mam trzy metry.
Odśnieżaj, odśnieżaj, kolego. Dobra, idę wam pokazać całą linię. Naszą, jaka to, to się da, na, to da radę nazwać linią? Nie. Idziemy na rozpęd. Tutaj jest banda, którą Kapuś robi. Tutaj to będziemy dzisiaj zamieniać w muldę. Bo to jest gówno i nikt tego nie leci. Zaraz odśnieżone przez Michała lub mnie lub Sebę. I tak. Tutaj ta miejscówka ma około ile? Z trz-, no trochę. Cztery, cztery lata może? Ale my tutaj nie zaczęliśmy tego budować. Tylko Haligowski, taki ziomo z yy, Dartmoorem. Tam, tam można, yy, nie wiem po co, ale tam można jeszcze wyjść, tam do góry. Tam jest yy, wąwóz i tam jest taki fajny, taki w dół yy, ten downhill, nie? Ale dobra, tu jest rozpęd, nie? No i stąd jakby zaczynamy i się leci o tu, całe to, tu jest na rozpęd, na te, na step up. Ale na gapa nie trzeba tak prędkości, bo kolega, kolega wziął za dużo prędkości i upadł na jaja i w drzewo się przytulił. Dobrze, dobrze robi, dobrze robi. Tutaj była rozpędówka na, na naszą jakby taką treningówkę, można to nazwać, czy tu była, o to, to całe to jest, było wybicie, ale jest zniszczone, więc słabo. No i tam jest step up. Siema, jesteśmy już z powrotem. Idę wam całą trasę pokazać, jest odśnieżona. Y, ogólnie pojechali tym czymś i na szczęście nic nam nie zniszczyli, ale jest wszystko odśnieżone, ładnie, wszystko pięknie. Idziemy. Sobie statyw tylko zostawię i trochę proszę zobaczyć, Michu ma żelki. No to zostawił żelki, to trzeba wziąć, nie? Co, co ty lecisz? Kubasowa. Kubasowa. Chuj ci w dupę, Artur. Ale hot seksiak. Mmm, rrr. O, może zaczerwieni się. Idziemy. Dzięki, ja ciebie też. Czekaj, nagram cię, jak downhill robisz. Stój! Tu się kurwa tędy nie idzie, tylko tędy. Tu jest miejsce, gdzie Piechowiak się w drzewo wyjebał. O, on w tą dziurę wleciał i na jaja spadł.
Ja ci pokażę dopiero tam, co się dzieje.
Tak, tam u góry chuja jest.
Ale kurwa skaczę.
Jak tam żadnych hop nie ma.
Nie no chłop, ale może zjeść.
Zjeżdżać też mogę. Wyjeżdżać nie, ale zjeżdżać już tak. Wyjeb się, wyjeb się. O kurwa, ale wybicie. O kurde, ale dobry heal. Ten co jajami trzepie. Lecę ja. Łocie. Kurwa.
Wsadzić ci pieca, kurwa, dziurkę.
No dobra, au!
Skaczesz?
No a! No czekaj, daj mi powiedzieć!
Skaczesz?
Daj mi podasz powiedzieć.
Gagri, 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 gagri.
Gady polecam.
Bierz rower i wypierdalaj.
Kurwa, zgubiłem telefon. Pokaż drugą stronę. Patrz, to jest puzzle, kurwa, i telefon.
No idziemy.
O kurwa.
Chodź skoczyć.
Daj jedną.
To jak Brycki skoczy, to skoczę.
Nie ma szans.
Tak, kurwa.
No Brys, a jak ci, dam ci jak skoczysz.
Ale to jest, to jest łatwe.
Nie.
Mm, tak.
A, a jak skoczę z trikiem?
Nie skacz w drugą stronę.
Nie. Jak Brycki skoczy, to ja skoczę.
Ja robię trzy sześć bara z, na tym rowerze z tego, ale ty musisz salto zrobić.
Co tylko pękną ci kurwa te, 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 czekaj, co to są dresy ci kurwa pękną, jak ty kurwa ściągniesz tak, bum kurwa.
Nie, waflą ten powietrze mu się wypompuje, a to Rozmowa z zawodnikiem.
A spierdalaj, ja tu śniadanie jem.
I nie skaczę.
Jak Samuel skoczy, to może ja też skoczę.
Ej, pokaż, pokaż lampki.
Dobra, a jak Brycki skoczy, to ja skoczę, no.
A, to nie są te lampki.
By lampki Sigma.
No nie, no kurwa, skocz to i tyle.
No nie chcę!
Wy...
Ale ja może skoczę. Bo ostatnio matka się na mnie darła, że kurwa coś tam zrobiłem spodniami i chuj.
Patrz, lecisz, nie? O kurwa, spadam. Lecisz, nie? Dajmy, że tak się zatrzyma. Nic ci się nie stanie.
Nie.
Jajami o ramę.
Nie, jedyna rzecz, jaką możesz tutaj zrobić.
To zrobienie coś takiego.
Nie, to zrobisz coś tak, daj to. Mogę sobie raz na tym skoczyć?
No.
Idioto! Jak zrobię tego? Yy, to Bogana?
No nie wiem! Zastanowię się, na pewno nie teraz skaczę.
Czemu?
Kurwa mać. Skaczesz albo ci tymi grabiami.
One.
O.
A zrób dwuhenda. Albo dobra, nie znacie się.
O!
Ach, te sram levele.
Się sram.
No to są sramowskie hamulce.
Jakieś M T dwieście, które nie hamują.
No ty c***u.
Jak, jak, jak
Puściłem ci powietrze.
Pie.
Ej, idę z ogarnąć kamerę.
No gdzie?
Tak.
Bo jak nie...
Ta przełamie to się Kels.
Trzymaj go, trzymaj go. Biorę Kelsa. Czekaj, ale ja go puszczę.
Bike check!
Bike check, tutaj jest y, chromak K L S. No weź, patrz. Tutaj mamy y, y, RockShox trzysta sześćdziesiąt R C Black. Suń dupę, odsuń się.
W locie to puść. Zobaczymy, czy przeżyje crash test.
Mogę tym rzucić?
Mm, mocna bułka.
A, pan, panie, szukam, cały, cały czas szukam poczki. I tak, jestem wolny.
Konrad, dziewczyna nie będzie dumna.
Chodzi o mamę?
Rzucam ci. Albo skaczesz, albo dupą.
Ej, Samek, nie każę ci teraz tego skakać, ale sobie najedź na wybicie.
No najedź! Zostaw tego, tego, pićku.
<laughs> Rozjebę się.
Nie, dobra, czekaj, muszę go tak z połowy, musi być moje...
Nie, puść rowera!
No wiem!
Puść rowera!
Pole, pole.
Łyse pole!
Daj dziob.